Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, korzystając z tego, że goszczę w łódzkim ośrodku szkoleniowym S W A T, chciałbym z Wami porozmawiać przez chwilę o sprzęcie. Może nie tak naprawdę o sprzęcie, wymądrzać się o normach, o zasadach działania. To wszystko możecie znaleźć w internecie. Bardziej chciałbym się przyjrzeć temu, czy pomimo, że do jednej z najbardziej rozpoznawalnych marek sprzętu należy francuska firma na literę P, czyli jest to firma Petzl, której sprzęt oczywiście sam posiadam, sam używam. W szkole to jest tak zwana moja czysta uprząż, czyli ta, którą wykorzystuję głównie szkoleniowo. Jest to model Falcon. Mam zjazdówkę Petzla, mam regulowaną uprząż, regulowaną lonżę od Petzla. Oczywiście używam także asapów. Mam do biegania Pantina. Mam też stopkę od Petzla. Mam małpkę od Petzla. Jakby cały ten sprzęt, którego tutaj używam, jest to sprzęt, który jest sygnowany marką francuskiej firmy Petzl. Dlaczego? No bo jest on funkcjonalny, to wszystko działa, jest ergonomiczny, przede wszystkim jest długo na rynku i to, co też idzie za tym, to jest to, że tu już wiele rzeczy, tych chorób wieku dziecięcego zostało wyleczone, uzdrowione, posta-, postawiono na funkcjonalność. Jest to sprzęt ok, ale pojawia się pytanie, czy jesteśmy w stanie skomponować sobie zestaw sprzętu, który nie będzie związany z tą francuską marką, ale będzie równie funkcjonalny, będzie równie wygodny, być może jego ergonomia będzie nawet przez co po niektórych postrzegana jako wyższa i dalej będzie dla nas w jakiś sposób atrakcyjny. Jeżeli jesteś ciekawy, jeśli jesteś ciekawa, czy jest to możliwe, zapraszam Cię na dzisiejszy odcinek. Tu słuchajcie, w tle ten wieszaczek, który mamy tutaj oraz ten sprzęt, który znajduje się tutaj na podłodze. Jest to sprzęt do prac wysokościowych oczywiście, marki Edelrid, dostarczony mi dzięki uprzejmości polskiego dystrybutora firmy Magenta Cat. Chciałbym Wam go teraz przybliżyć. Poza tym, że oczywiście ci, którzy już pracują, używają różnego typu sprzętu, czy to uprzęży, czy to worków, czy to tych zjazdówek, asekuracji, lonży, jakby jesteście obeznani z tematem, wiecie dobrze jakby o co chodzi, czego będziecie oczekiwać od tego sprzętu. Niemniej jednak dla kogoś, kto może nie miał okazji ani też styczności skompletowania sobie tego sprzętu wcześniej, czy wzięcia go do swoich rąk, ubrania, przymierzenia, być może te informacje będą jak najbardziej pomocne i w jakiś sposób obrazowe. Zaczynamy!
Na pierwszy rzut oka, to sobie muszę tylko przestawić trochę uchwyt kamery, zmodyfikować. O, mamy to. Na pierwszy rzut oka, słuchajcie, uprząż od firmy Edelrid. Bardzo ciekawa propozycja. Zaczniemy omówienie tej uprzęży od jej górnej części. W górnej części, słuchajcie, pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, fajne rzepy. Jeżeli poruszacie się z tak zwanymi hakami, czyli linką bezpieczeństwa typu Y, mamy tutaj możliwość wpięcia sobie tych haków, odwieszenia w takie, w takie zrywki po jednej, jak i po drugiej stronie. Tutaj dodatkowo mamy możliwość przyczajnikowania, przypięcia sobie jakiś, jakiegoś sprzętu, który chcemy sobie na ramieniu odwiesić. Jak wygląda taka zrywka po tym, jak ją odepniemy? Mam tutaj, mam tutaj jedną, słuchajcie, niezależnie. Na chwilę Was tu zabiorę ze sobą na wycieczkę. O, jest już w moich rękach. Tu mamy taki element, który jest już wypięty, czyli nie ma tutaj zagrożenia, że w momencie, w którym sobie tu odwiesicie hak, to będzie on wpięty w jakiś element stały. Jeżeli gdzieś zahaczycie, doszłoby do upadku, to tutaj ten rzep, który mamy w tym miejscu, to się będzie odpinać i uniemożliwi jakiś krzywy upadek czy powieszenie się w pewnym stopniu na tych, na tych hakach. Idziemy dalej. To jest oczywiście górna część tej uprzęży, szelki. Jak się to prezentuje w całości, pokażę Wam za chwilę na sobie. Punkt. Punkt A. Słuchajcie, spotkałem się z taką opinią, że a, mogły te, mogły te punkty do wpinania być generalnie nieco większe. Powiem Wam zupełnie szczerze, że w momencie, w którym wykonujecie pracę, to tak naprawdę sporadycznie zdarzy się to, że będziemy tu wpinać więcej niż dwa karabinki, a dwa karabinki od dwóch asekuracji czy jakichś dwóch urządzeń mieszczą się tutaj spokojnie. Następnie mamy nie w, poniekąd wszyty, tylko można by powiedzieć, że zainstalowany, bo jeżeli dobrze kojarzę, to patent na wszycie jest własnością tej francuskiej firmy na literę P, więc mamy tutaj zainstalowanego na stałe, no, chciałoby się powiedzieć krola od firmy Edelrid. Jest to jednak nazywane tutaj U P. Bardzo fajnie, słuchajcie, działa to sprawnie, działa to płynnie. Jest to taki troszkę odpowiednik, bym powiedział, z tej francuskiej firmy tak zwanego małego krola, natomiast ta wielkość tutaj w niczym nie przeszkadza, nie jest to w żaden sposób nieergonomiczne. Idąc niżej, całość, czyli góra z dołem, jest połączona takim dwuaktowym karabinkiem, który tak nieco może fikuśnie, ale jest to fajny pomysł, bo zwiększa to prześwit i ułatwia to odpinanie. Otwiera się to tutaj pod kątem i w ten sposób możemy sobie tą górę tutaj odpiąć od części dolnej. Następnie mamy tego potocznie nazywanego D-ringa. Znowu słuchajcie, ten rozmiar spokojnie dwa karabinki, czyli dwie zjazdówki wchodzą tutaj bez najmniejszego problemu. Zresztą za chwilę Wam to pokażę. W spodniej części znajdują się dwie takie szlufki, tak bym to nazwał, czyli takie zaczepniki, żeby tutaj zainstalować ławeczkę roboczą. siedemdziesiąt pięć kilo to wytrzymałość, słuchajcie, każdego z tych elementów. Czy to dużo, czy to mało? No, generalnie nasz ciężar i tak będzie odwieszony na linię roboczej, a nie wydaje mi się, żeby rozsądne było branie pod tyłek w jakiejkolwiek robocie, nawet malarskiej, więcej niż tam te chopok farby, który waży, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilo, więc to jest naprawdę spory zapas. Jeżeli chodzi o pas, cały pas jest komfortowy, jest wyściełany. Nie wiem, czy to będzie widać, słuchajcie, spróbuję to pokazać pod słońce. O, widać, że mamy tą tylnią część, to taką perforowaną i tu dzięki temu będziemy mieli lepszą wentylację. Powinno tutaj dostawać się więcej powietrza, co powoduje, że być może te nasze plecy nie będą się tak bardzo pocić w te gorące dni, kiedy pracujemy. Do naszej dyspozycji są oczywiście dwa punkty boczne do pozycjonowania. Mamy tutaj szpejareczki po dwadzieścia pięć kilo każda z tych szpejarek. W tylnej części mamy jeszcze tutaj czytnik identyfikacyjny. Możemy sobie, mając oczywiście czytnik, to mamy tutaj taką kapsułkę, tak bym powiedział, z której możemy sobie taki pin, z którego możemy sobie szczytać dane tej uprzęży, jakiś numer seryjny i tak dalej. Pomaga to przy wykonywaniu przeglądu. Jeśli chodzi o nogawki, tu znowu fajna budowa, bo jest to usztywnione, ale czuć pod palcami. Znowu spróbuję pokazać pod słońce, że też te nogawki będą, słuchajcie, oddychać i będzie to przepuszczało na pewno więcej powietrza niż te pełne nogawki. Całość, wybaczcie, muszę sobie tu zamienić tylko rękę. Nogawki są jak najbardziej rozpinane. Nie wiem, czy to jedną ręką uda się. Udało się to rozpiąć. Taką szybko złączką. Działa to bardzo fajnie, w płynny sposób. Też oczywiście nie ma możliwości, żeby wypinało się to samo z siebie. Jeśli chodzi o sprzęt, muszę Was na chwilkę odstawić. Tak to jest, jak się tworzy te dzieła kinematografii samodzielnie. Słuchajcie, jeśli chodzi o sprzęt, który możemy tutaj, wręcz musimy dokompletować do tej uprzęży. No. Jeśli chodzi o asekurację, to firma Edelrid również daje nam możliwość zakupu swojej własnej asekuracji. Jest to asekuracja o nazwie Fuse.
Bardzo fajna informacja na jej temat i o tym, jak to działa, możecie znaleźć w moich poprzednich filmach. Tam wypowiadałem się już na temat tej asekuracji. Bardzo fajna zjazdówka. Słuchajcie, początkowo byłem do niej nastawiony, powiedzmy, nieco krytycznie, w sensie takim, że nie pasowała mi ta rączka w drugą stronę. Po, poużywałem tego trochę. Mało tego, posiada to również normę, czyli możliwość tak naprawdę wykorzystywania tego we wspinaniu, więc też tam to używałem. Bardzo to jest fajne urządzenie. Mamy dokoptowaną zjazdówkę, mamy do tego dorzuconą asekurację. Słuchajcie, dam to troszkę wyżej. Spróbujemy ten kadr troszkę poprawić, żeby było mniej więcej widać i przy okazji Wam wygodniej to oglądać. Pasowałoby uzupełnić, jeżeli mamy pracować, chcemy zadbać o swoje żyły, o okrążenie i też, żebyśmy tu nie doznali jakiegoś szoku wiszenia, doposażyć się jeszcze w ławeczkę. Ta ławeczka od Edelrida również. Fajne siedzisko, wyściełane, w miarę jest to twarde, na szerokość, na hopa mojego rozmiaru, słuchajcie, pasuje to jak najbardziej, zostaje tu jeszcze z piętnaście centymetrów luzu, także nawet jak siądę, będzie to, będzie to wygodne. Ławeczka, jak wspominałem, ląduje tutaj w tych dedykowanych do tego punktach. Nie będę tego teraz dopinał, ponieważ nie jest nam to tak bardzo potrzebne na ten moment. Do tego w ogóle totalny dla mnie game changer. Ja wiem, że mamy do czynienia, są w tej chwili na rynku różne lonże regulowane. W sensie są te peclowe adjusty, super, to działa, to jest naprawdę fajne. Mamy do dyspozycji, również też pokażę Wam jako ciekawostka, tu dzisiaj mi pokazali chłopaki taką lonżę regulowaną z Rock Empire'a. Ta lonża jest od Edelrida i to, co ją odróżnia, też pokażę Wam to zaraz, to fakt tego, że jesteśmy w stanie ją odblokować, kiedy jest obciążona. Jak się to dzieje z tym adjustem od Petzla, wszyscy wiemy, że kiedy jest to dobrze obciążone, kiedy zawiśniecie, trudno jest ten element przekrzywić. Tutaj jest dużo łatwiej. Mam to na karabinku, ponieważ używałem też tego podczas kursów wspinaczkowych. Normalnie zainstalowałbym sobie to na Mejlonie, miałbym, miałbym to generalnie na stałe. Mamy lonżę. Druga lonża do skonstruowania, czy to będzie, słuchajcie, lonża wiązana, czy zdecydujemy się na lonżę zaszytą, to już jest jakby nasz wybór, ale Potrzebujemy jeszcze w tym zestawie małpkę, płanie, żumara, jak zwał, tak zwał. Generalnie tutaj Edelrid też wychodzi naprzeciw takiej potrzebie. Wyprodukował urządzenie, które nazywa się Hand Cruiserem. Dla mnie jakby tutaj ta ergonomia jest dziwna. Ja używam małpy dla praworęcznych, ta tutaj jest leworęczna. Sprawia mi obsługa troszkę kłopotów, ale na pewno bym się też przyzwyczaił. Myślę, że tu ten kształt i ta ergonomia też jest dosyć, dosyć ciekawa. Do tego wspomniany już we wcześniejszym materiale na temat sprzętu Edelrida taka turbka sprzętowa Beacon dziewięciolitrowa. Tu możemy sobie powrzucać wkrętareczkę, śrubokręty, co tam tylko będziemy do tego potrzebować. Chciałbym się zatrzymać na chwilę przy temacie tej lonży regulowanej, ale musicie mi dać chwilę, muszę tylko wskoczyć w jedną uprząż, w drugą i pokażę Wam, o co chodzi z tym, że to łatwiej, a to trudniej. Zostańcie ze mną. Jestem już z powrotem. Wiecie, tylko muszę sobie tutaj jeszcze dosztukować drugą lonżę, tą od Petzla. Dajcie chwilę, to nie ma takie łatwe. Znaczy jest to łatwe oczywiście, już sobie to przygotuję, ale wymaga to generalnie krótkiej, krótkiej chwili. To, co chciałbym Wam pokazać, to to, w jaki sposób i jak się odblokowuje, z jaką łatwością, czy też z trudnością tą lonżę regulowaną od Petzla, a co się dzieje w przypadku tej lonży regulowanej od Edelrida. Jeśli chodzi o tą Petzlową, jak kojarzycie, to tutaj ten mechanizm, ta kształtka, ta część złota wygląda w taki sposób. W przypadku tej od Edelrida tutaj nieco się to różni. No oczywiście się musi różnić, bo to jest inny producent. Jakby wszyscy produkowali to samo, to nikt by tego nie chciał generalnie kupować. Proszę, tak to wygląda w tym przypadku. Przychodzi to razem z tym dedykowanym karabinkiem. Jest to karabinek trójaktowy. W tym przypadku podnosimy do góry i obracamy. Będzie się to otwierać. Switch Pro Adjust od Edelrida. Dla porównania, dla tych, którzy chcieliby się temu jakoś przyjrzeć, jak wygląda jedno i drugie. Mam nadzieję, że to się uda tutaj, słuchajcie, złapać, że tu zostanie wyłapana ostrość na te dwa urządzenia. Tak to wygląda.
Co? Wepnijmy to do punktu, obciążmy i zobaczmy, jak to będzie działać. Słuchajcie, tutaj mamy hakóweczkę. Przestawiam tylko, przestawiamy tylko manekina o ten cięższy. O. Trzeba było troszkę szarpnąć. Zrobimy sobie tu tak, żebyście, o, zero, sto dwa, żeby była szansa tutaj dobrze widzieć. Mam nadzieję, że w tym kadrze będzie widać to, co chcę Wam pokazać. Zacznijmy od Petzla. Obciążamy. Wiecie, tu sytuacja, jako że niech to będzie taki swoisty mały test, byście wiedzieli, tu moja pozycja będzie w drugiej sytuacji dokładnie taka sama, czyli nogi stoją na ziemi. Ja tutaj mam nadzieję, że będzie to widać. Spróbuję teraz w tej pozycji, w której się znajduję, to odblokować. No jeżeli tego nie odciążę w ten sposób, że odsunąłem teraz swoje nogi od tej ściany, to no, pewno jakbym się z tym napoco-, napocił, to byłbym to w stanie otworzyć. Niemniej jednak tak z nieudawaną, słuchajcie, siłą, to co widzieliście, no nie jest to jakby tak łatwe tę dźwignię tutaj przy obciążeniu zrobić i to łatwo otworzyć. Jeśli chodzi o konkurenta, no śmiesznie by było, jakby się okazało, że tego też się tak nie będzie dało otworzyć, ale może się to w jakiś sposób uda. Damy sobie nazwę z zewnątrz, żeby być, żeby było w tą samą stronę. I znowu rzucę tylko okiem, jak tu kadr wygląda. Tu nie będzie okazji na drugą, na drugą szansę, żeby sobie to przestawić. Dociągam. Opieram nogi w tym samym miejscu, gdzie miałem przed chwileczką, czyli staję nogami pod ścianą. Odblokowywanie. No to, to chyba było widać, że to trochę łatwiej, bo nie zdążyłem prawie generalnie równowagi złapać. Ale jak widzicie, pomimo tego, że to odblokowanie było łatwe, to tutaj dużo łatwiej jest to wykonać. No tak, no pewnie, że możecie mi zarzucić, że to wszystko jest tutaj udawane. No nie, nie jest to udawane, jest to normalnie test. Tak jak mówię, tak to wygląda w momencie, w którym mamy to obciążone.
Kształt tego, tej części powoduje, że bardzo łatwo jesteśmy w stanie to odblokować, ale znowu kiedy w tym wiszę, to nie ma takiej możliwości, żeby się to coś tutaj przepuszcza. Co najwyżej blokuje się to tylko jeszcze bardziej. Edelrid Switch Pro Adjust. Dla mnie, słuchajcie, dla mnie ogień, nie? Bo tak jak mówię, ten od Petzla super, fajnie, fajnie się go używa i tak dalej, jakby do pozycjonowania wiadomo, niemniej jednak pod obciążeniem trudno się to odblokowuje. Ten znowuż dużo, dużo łatwiej sobie odblokować. Słuchajcie, no, wniosek z tego jest następujący. No, to, że tych producentów sprzętu jest wiele, że każdy szuka jakiegoś swojego miejsca na rynku, że każdy próbuje wyprodukować coś, co będzie dla nas jako potencjalnego nabywcy ciekawe, oczywiście też bezpieczne, będzie spełniało wiele funkcji. To jest jakby zupełnie oczywiste. Niemniej jednak uważam, że są też produkty, które są ciekawe i warto po nie sięgać, warto spróbować. Oczywiście nie wszystkie te produkty będą tego warte, żeby, że warto było po nie sięgnąć. Tak jest z wszystkim. Niemniej jednak ten sprzęt i ten design, bym powiedział, czy sposób przemyślenia i rozkminienia tego sprzętu przez, przez Edelrida, dla mnie jakby zamyka się to, jakby zamyka się to w całość i jest to spójne, to działa, jest to fajne. To jest taki, tak trochę ten design tak powoduje taką chęć posiadania tego e- ekosystemu, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, nie? Tam jak ktoś ma Apple'a, to potem ma Maca, to ma coś tam i to wszystko sobie fajnie razem współgra. Myślę, że podobnie jest z tym sprzętem. Oczywiście można tu powpinać różne rzeczy, to też będzie działać, ale w tym ekosystemie od Edelrida, powiem szczerze, dla mnie się to podoba i nie wykonałem jeszcze jakby pełnej przesiadki na ten sprzęt, ale powiem szczerze, że nie widzę tu najmniejszego powodu, żeby tego, żeby tego nie zrobić. Do czego Was też zachęcam, jeśli chcecie, słuchajcie, sobie spróbować gdzieś ten sprzęt, to naprawdę to zróbcie, jak będziecie w, oś-, w jakimś ośrodku szkoleniowym, jeśli nie macie dostępu przez Waszych znajomych, kolegów, czy przez sprzęt, który znajduje się w firmie. Sprawdźcie sobie to w ośrodkach szkoleniowych, warto. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego sprzętu, chcielibyście coś zobaczyć więcej, zostawcie taką informację czy takie pytanie w komentarzach. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał. Trudne słowo, subskrypcja. Subskrypcja tego kanału mnie pomoże, dla Was to moment. Dzwoneczek, łapka w górę. Cześć!